Witam, ktokolwiek przybędzie na tego streama. Ale mi ta gra nieładnie chodzi. Cóż się dziwić, jak to potężna gra dla potężnych sprzętów. O, witam panów. Kim panowie są?
Odpocznij.
Nie, dziękuję, to ja sobie tutaj przejdę.
Jedź, płotka.
Albo mógłbym sobie w sumie na nogach pójść, bo chyba tak powinno się robić, myślę. Chociaż czy chcę tutaj iść? Nie wiem. Nie wiem, czy chcę. Mógłbym na przykład drugiego questa zrobić, nie? Którego mam obecnie. Ciekawe, czy to ktoś ogląda, sprawdzę sobie już. Witaj przybyszu, witaj przekoksie. Wow. Przepraszam. Jakaś dziewczynka. U, owce, owce. Fajne. A nie, to koza. Ja nie mogę. Tak, to są kozy. Fajne kozy. Pozdrawiam. Dobra, idę tego questa zrobić i idę dalej. Dobra. W sumie mógłbym tego streama robić w 30 FPS-ach, bo i tak ta gra <laughs> lepiej mi nie pójdzie. Cóż bywa. Czemu mi się ten shift wyłącza? O, jakieś tutaj zadania są. Nigdy jakieś zadań nie robiłem na tej tablicy, więc może sobie bym sobie sprawdził. Gwint? Nie. Walka na pięści chyba super. Wyścigi konne. Ma spoko. Jakaś bestia. A kiedyś się to zrobi. Potwór zawsze spoko. Znalezienie żony zawsze spoko. Okej. Lećmy sobie do tego gościa. O 17 lecę, okej. O nie, coś.
Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się.
Powiedz, o co chodzi.
Czego on chce?
Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy.
Aha.
Trza chronić krąg przed potworami.
Okej. O co tutaj chodzi?
Po co odprawiacie rytuał dziadów?
No, czasem człowiek umiera dławiony żalem, czasem śmierć go zastanie, zanim zdąży zasmakować goryczy.
Witam kapitan Michałek.
Biedna dusza nie może podówczas opuścić tego padołu łez. Duch błąka się między żywymi. Trza go osądzić i odprawić. Po to są dziady.
No dobra, niech ci będzie.
Skoro potrzebujecie Wiedźmina, pomogę wam.
Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi.
Zobaczmy, co dokładnie będziemy robić.
Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę.
Aha.
Spotkamy się w kręgu kamieni.
Okej, spoko.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
Okej. Dobra, śledź zadanie. Dziady. Okej, mam trochę Mogę zapisać grę? Dziękuję. Właśnie. Zrobimy teraz medytację. Gdyż mało zdrowia trochę mam. O, tak gdzieś, nie wiem. No do tej godziny chyba mi starczy. Dobra, mam full zdrowie. Witam, witam. Okej. Halo, Płotka. Jak ona się tam znalazła? Co jest? Przecież tam jej nie było. Ciekawe. O, nareszcie jest słońce, jakaś fajna Albo i nie. Chociaż nie, to jest trochę nadal wietrznie, ale zaczyna być pogodnie.
Nie jesteście z baronowych, prawda?
Nie, nie jestem.
Niezłą robotę podłapał mój luby, a?
Tylko 800 kroków to trochę nam zajmie. Nie wiem, czemu, ale mi się ten shift ciągle przestaje wciskać, albo ja go źle wciskam. Nie wiem. Możliwe. <laughs> 4 osoby oglądają, witam. Nie wiem, to będzie taki luźny stream, bo nie mam co robić, Galaxy Live na razie nie działa, więc może Wiedźmina tego kiedyś skończę, bo aktualnie, czekajcie, sprawdzę, ile mam przegrane.
Płotka nie tak szybko.
Aha, dobra, nie działa mi ten Steam, ta nakładka mi nie działa teraz, chyba ją wyłączyłem, albo w sumie nie pamiętam, ale nie mam zbyt dużo przegrane w tej grze, wypadałoby ją kiedyś skończyć, więc ją kiedyś skończę. A na to, żebym skończył w najbliższym czasie, się jeszcze nie zapowiada. Tak, bo nie mam co innego do robienia, to czemu by tego nie zrobić? Dobra, idziemy przez jakiś las. Tutaj w ogóle żadnych ścieżek nie ma. Znaczy jest to jakaś mała ścieżka, ale to nie to nas interesuje. Nie wiem, czy tędy przejdę w ogóle. Fajnie było, gdyby dało się przejść. Spojrzę na mapę może lepiej. Gdzie my idziemy? Aha, tak, to jest na Kłomnicy, tak, czyli musimy tam się łódeczką raczej. Albo pływając. Dobra, lecę mi granie, dziękuję. Ciekawe, gdzie leci. Może samolotem. Okej, dobra. Wow, co się z tymi stopami stało? W ogóle czemu ja nie noszę butów żadnych? Nie wiem. Trochę głupie. Dobra, jak się tu wsiada? Można? Okej, jakoś usiąść trzeba. Łódka. Okej, to jest jasne, że łódka może ulec zniszczeniu. Wciśnij E. Gdzie mam, w którym miejscu mam to zrobić? Poproszę łódkę. A, tutaj, dobra. Lecimy. Znaczy, płyniemy. Fajnie, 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 fajnie się tym pływa nawet. Powiem.
Wow, jakieś fale w nas uderzają. Niefajna sprawa, kurczę. Dobra, jesteśmy na tej wyspie, dobra, musimy... A. O, można szybką podróż w te miejsca, które są do... O, a to fajne, dobra. Wyspa Płonica. Żeby tutaj się nie rozbić, to już tutaj wysiądę. Bo aż wpadłem do wody, tak fajnie. Dobra. No to zobaczmy, o co chodzi w tych dziadach. Zbroi by się wypadało naprawić. O kurde, ale tłumy. Kurde. Jacyś chłopi tutaj już są. No kurde, nie powiem. Zobaczmy, co tutaj będziemy robić. Witam, panie guślarzu. Jestem gotowy na cokolwiek, co tutaj się stanie.
Zaczekaj jeszcze.
Czy chcę tutaj?
Zaczekaj jeszcze.
Czekaj, gdzie tu? Aha, o północy, dobra. Czyli musimy się... Czy musimy przemedytować do północy mniej więcej? Czy jak przemedytuję do północy, to wtedy będę mógł od razu rozpocząć? Trochę za późno. Nie mam pojęcia.
Krótką męką na tym świecie.
Dobra, witaj.
Witaj.
O.
W samą porę.
No.
Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się.
No spoko. Broń mam, miecz mam.
Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze.
Zbroję mam.
Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
Dobra, zaczynajmy.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, każdy z nas sam decyduje. Zaraz zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Czy gotowiście na swady?
Burza psiakrew.
Przybywajcie, już czekamy. Zaczynajmy tedy, dziady.
O kurde, idą.
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, nie opuścił tego świata.
Fuck.
Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
Mam nadzieję, że nie zginę, bo by trochę Fajne.
Czy się mylę?
Weź spieprzaj.
Dobrze słyszę.
Kurde, ale mocna.
Niechaj kądziel płonie w szarze.
W ogóle nie działają mi te takie rzeczy pod kulą. Chyba nie. Widzę, że nie mogę na przykład igni używać. Trochę niefajna sprawa.
Przyzywamy, zaklinamy, każdą duszę przebadamy.
Fajnie, że nic nie widzę. Tego zabiję, żebym już mnie nie atakował. Fuck.
Coś się
Atakują mnie jakieś stwory.
coś się zbliża do ogniska.
Kurde, na dystans, ja nie mogę. Dobra. Igni nie działa, co nie? Nie, nie działa.
Kto za wiecznym błądzi szlakiem, nie opuścił tego świata.
Fuck, coraz więcej ich jest, a ja nie mam rzeczy, czekajcie. Jaskółka. Dobra, daj mi trochę regeneracji.
Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
Fuck. Dobra, jakoś ich obronię.
Czy się mylę? Dobrze słyszę.
Jeszcze trochę jaskółki.
Niechaj kądziel płonie w żar.
O kurde, ale ominęła. Fuck. Kurde. Jakieś głupie rzeczy mi tu dają.
Przyzywamy, zaklinamy, każdą duszę przebadamy.
Dobra, gin. Chcę tego zaatakować. O kurde, o kurde. Gdzieś się schowała ta baba pewna. Proszę jeszcze jedną jaskółkę. Chyba mogę załatwiać tę babę. O kurde. Fuck, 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 fuck. Co daje koralik? Nie wiem co, ale warto to mieć. Daję jeszcze trochę i unik, dobra. Dobra, załatwione. To już wszyscy? Dobra, <laughs> nareszcie. Jakoś się wybroniłem. Znaczy, wszystkich wybroniłem.
Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Jeszcze? Czy nie? <laughs>
Kim jesteś?
On wie.
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta, zaklinam cię światłem wiecznego ognia.
O kurde. To ci żołnierze Nilfgaardu? Czy kto przyszli?
Natychmiast przerwijcie tę ohydę. Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji.
Pomóżcie!
O kurde.
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić.
A kurde. Niefajna sytuacja trochę. Dobra, przynajmniej mam pełne życie.
Ludzie! Nikt nie rusza się z miejsca.
Zaraz zapiszę.
Nie wolno przerwać kręgu.
A, jakaś... A, kurde, bo to jest łowca czarownic, dobra. Dobra, kurde, gin.
Kończmy to.
Źle się stało, źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się.
W ogóle jakie dwie osoby to oglądają? Ciekawi mnie to.
Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
A, witam. Dziękuję za odpowiedź.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Upiory!
O kurde.
Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe!
O kurde. No nie fajna sytuacja trochę. Fuck, mogę zapisać grę w ogóle? Please. Dobra, jakiegoś jednego upiora wezmę. To mogę zmienić na Igni. Dziękuję. Wszyscy? Wszyscy.
Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów.
No, czyli to są łowcy czarownic.
Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.
O, kolejny poziom. Fajnie było jakieś rzeczy sobie dostać. O. Mam jeden punkt. W co pójść? Znaki, alchemia, zdolności. Maksymalną żywotność. Ja bym chciał troszkę więcej zdrowia. Czekajcie, gdzie to by było? Są zdolności. Tu jest szermierka. Silny atak, defensywa. Aha, to są znaki, tu jest alchemia, tu są zdolności. To co to jest? Mogę czegoś użyć? Plus 50 do żywotności. Aha, czyli tylko raz coś mogę. A tutaj... O, w defensywę może. Znaczy tutaj defensywa. Nie. Co to jest? Dobra, może w atak pójdę. O. Poproszę. O. I tak to będzie. O. To sobie jeszcze jakieś rzeczy pozbieram. No trochę niemiła atmosfera tutaj, nie, no nie powiem. Ale jakieś rzeczy może.
Rozpogadza się.
O, fajnie. Przynajmniej tyle dobrze. O, jakiś miecz dostałem. Zobaczę sobie, czy ten miecz nie jest czasem jakiś lepszy. Sobie zobaczę, gdzie to było. O, ekwipunek. Co tutaj dostałem? Jak tu? Sortowanie. Rzadkość.
Zawsze to oznacza lepszy miecz. Mhm. Chyba nie mam nic lepszego. Dobra, wystarczy mi. A druga jest. A no tak, bo to było północy. Dobra, zobaczę sobie, jakie jeszcze zadanie mam. O. To jest akurat tutaj wieża niedaleko. To można by to zrobić. No, na nogach mogę sobie pójść. A czemu nie? O, koń mnie goni. A dobra, przez przypadek sobie nacisnąłem. Koń mnie goni. Blues chat witam. Kurde, tutaj się... Jak tu się wchodziło? O, tutaj coś jest. A, bo tu martwy człowiek jest, okej. To się nie dziwię. Którędyś tu się wchodziło? Co to za muzyka? Jakieś niemiłe rzeczy tu się wydarzają. O, tutaj.
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze.
O kurde. O kurde. To nie fajna sprawa. A hej.
Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania. Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
Albo jesteś bardzo naiwna, albo znowu próbujesz mnie oszukać.
O co ci chodzi?
Radowid chce jednego – wygrać z Emhyrem. Lek na plagę Katriony nijak mu w tym nie pomoże, więc albo spali cię na stosie razem z tymi notatkami, albo każe ci ich użyć do stworzenia nowej broni.
Nie bądź śmieszny, zarazków nie da się kontrolować.
Jeszcze nie. Ale to teoretycznie możliwe, prawda?
Teoretycznie jest też możliwe, żeby jamnik zapłodnił wyżła. Nie mam czasu na dywagację, Geralt. Jadę do Radowida, czy ci się to podoba, czy nie.
Keira, posłuchaj. Ja na to nie pozwolę. Możesz myśleć, że życie tysięcy ludzi to akceptowalna cena za amnestię, ale ja jestem innego zdania.
Nie oddam ci tych notatek.
No cóż, bywa i tak.
Proszę, nie zmuszaj mnie, żeby...
Zamknij się i wyciągaj miecz.
O fuck. Tego to ja się nie spodziewałem. Fuck.
Zadarłeś z nim.
Fuck.
A teraz coś specjalnego.
No cóż, bywa.
To nie musiało się tak skończyć.
Nie wiem, widzę, że mało osób ogląda ten stream, raczej jest nudny, to może po prostu zrobię z Galaxy Live, kiedy będzie znowu działało. Żegnajcie wszyscy, którzy to oglądali. Żegnam.